Witajcie moi drodzy, Krzysiek z Remont for You z tej strony. Kolejny dzień pracy u Wojtka z kanału Do Roboty. Dzisiaj mamy w planach zacząć sobie hydroizolację. Mamy już wszystko przygotowane pod hydroizolację. W sensie mamy tak, mamy ściany zagruntowane, mamy za-, zagruntowane podłogi. Tutaj ten geberit jeszcze nie jest zabudowany, bo czekamy cały czas na baterię bidetową, która będzie tutaj. Tak więc no, z tym się wstrzymujemy, ale ona już jest w paczkomacie, tylko po prostu no, musi nam ją Wojtek dostarczyć. Będzie myślę za godzinkę, półtorej. I teraz tak, <clears throat> wszystko, wszystko mamy zagruntowane, odpływ już jest wylany, tak jak widzicie, wszystko jest przygotowane. Tutaj jeszcze niestety musimy pominąć to miejsce, bo ja dzisiaj sobie dopiero to zarzucę i dzisiaj pominiemy ten element, za, zaśwaksujemy go jutro na dwa razy. Tak naprawdę, bo powiem Wam szczerze, że no raczej to nie wyschnie tak na szybko, żeby robić hydroizolację. I w sumie tyle, tak? Dolna łazienka tak wygląda, tutaj zabudowa jest wymyślona w ten sposób, zobaczcie, tak ona wygląda. Płytki będą gdzieś do tego momentu. Tutaj troszeczkę podkuliśmy, one pójdą tu i skończą się równo z prysznicem do góry. Tak to będzie wyglądało. No i tutaj z tym, no to nie wiem jeszcze co tam Wojtek wymyśli, jest w jakichś planach, jest tynk dekoracyjny, czy po prostu to wyszpachlują. Powiem szczerze, że nie wiem. Dobra, idę na górę. Idę na górę i pokażę Wam, jak wygląda góra. Górna łazienka od wczoraj za bardzo się nie zmieniła, znaczy od, od ostatniego nagrywania, co widzieliście, czyli od wczoraj. Bateria do zarzucenia, za chwilkę będziemy to robić, zabudowy już gotowe, to musimy sobie pozarzucać, wylewka zagruntowana, tak jak widzicie wszystko przygotowane pod hydro i w sumie no tym się dzisiaj zajmiemy. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się parę timelapsów nagrać, może jeszcze w przerwie coś będę tam dopowiadał. A jeśli chodzi o hydroizolację, to powiem Wam od razu na wstępie, czym będziemy robić. Tutaj mamy hydrobanda z Atlasa, tak więc to będziemy wklejać sobie na narożniki, wykonywać właśnie połączenia i tak dalej. A hydroizolację będziemy robić woderem E. Tak, tak po prostu to wygląda na tej robocie. Zdecydowaliśmy się tutaj na Atlasa i myślę, że będzie ok. Tak więc jak coś mówię, będę po kolei może jakieś tam czynności opisywał. Zresztą już było kilka filmów na temat hydroizolacji u mnie na kanale. Jeżeli chodzi o tynki gipsowe, no to znacie moje podejście. Ja po prostu robię hydro po całości. Gdzieniegdzie, jeżeli tam mamy jakąś małą łazienkę, te strefy mokre sobie gdzieś tam zaczniemy oddzielać, to okazuje się, że mamy bardzo mały kawałek do yy, zawoderowania. Tak więc, yy, tak więc no, nie opłaca się takich przerw robić, jakichś stosować innych gruntów. Ja po prostu lecę hydroizolację yy, po całości. Dobra, nie będę przedłużał, bierzemy się za robotę i za chwilę yy, widzicie timelapsy.
Tak to wygląda na ten moment, moi drodzy. Zobaczcie, uszczelnienia mamy powklejane na płytę budowlaną również, na wszystkie połączenia. Wkręty też żeśmy przeciągnęli folią w płynie. Jeszcze raz to będzie robione przy drugiej warstwie. No i mamy już pierwszą warstwę wanny, też, znaczy pod wanną wyizolowane. Będziemy jeszcze zakładać wannę, ale to chyba zrobimy jutro dopiero, bo tutaj zrobimy drugą warstwę hydro i dopiero no, zamontujemy wannę. Tutaj jest plan taki, że montujemy wannę przed układaniem płytek, czyli płytki sobie zejdą z wanny, znaczy ze ściany na wannę, nie tak jak ja zazwyczaj robię, tak po prostu no, ustaliliśmy tutaj z Marcinem, że tak będziemy działali. Tutaj oczywiście no to jest już tak wyskrobane, fajnie wszystko w płaszczyźnie, ale jest mokre, dlatego tego nie izolujemy. Do jutra pewnie też nie wyschnie, jutro jest piątek, także dopiero jak przejdziemy w poniedziałek, to pewnie się to zasmaruje na dwa razy na szybko i będzie e, zrobione. No i tyle, tak to wygląda, moi drodzy. Oczywiście jeszcze brakuje tam uszczelnień i tak dalej, gdzie niegdzie to będziemy kończyć. Na koniec dnia dzisiaj zrobimy sobie podłogę e, na raz, tak mi się wydaje. Dobra, idę jeszcze na dół, pokażę wam, co tam się na dole zmieniło i e, lecimy dalej. Dół mamy też już w hydro po części oczywiście, też mamy wszystkie uszczelnienia powklejane. Piony, tutaj odpływ liniowy jest uszczelniony na taśmę butylową. Akurat takie rozwiązanie ja tutaj zastosowałem. W komplecie były mankiety, ale no uznałem, że gdzieś tam na hydro nie będę wklejał do metalowego odpływu. A druga rzecz jest taka, że no tam w komplecie też jakaś taśma była uszczelniająca coś, ale wydaje mi się, że mm, taśma butylowa będzie lepszym rozwiązaniem. Półeczka też zaizolowana, tutaj ten sam numer co u góry. Czekamy, aż to wyschnie, dopiero yy, będziemy to izolować. I teraz tak, bateria bidetowa, zobaczcie, już yy, przyjechała, jest zamontowana. Musiałem się tutaj troszeczkę cofnąć, żeby tutaj było miejsce. Niestety słuchawkę można tylko z tej strony, z tej strony mm, z, us, zamontować, tak jakby, tak? Brakło mi słowa. Powinno to być wykonane w ten sposób, że można albo z lewej, albo z prawej, ale akurat ten model baterii ma tylko z jednej strony, tak więc nic tutaj nie zrobimy. To zabudujemy sobie za chwilkę, już tam płyty docinamy i w sumie tyle. Dobra, na chwilę obecną kończę, może jeszcze coś dogram na koniec i się z wami pożegnam.
Jak widzieliście, mamy nowego pracownika. E, uczy się, uczy się e, szlifowania tynków na razie. A my e, montujemy sobie wannę, e, bo wanna akurat okazało się, że no jest takie zarządzenie, że jest zmieniona. E, musimy ją sobie od nowa wypoziomować, e, zamontować, na szybko zabudowujemy, robimy hydroizolację drugi raz, e, no i spadamy na weekend do domu. Dobra, e, włączam timelapsy, jedziemy z robotą.
No i słuchajcie, moi drodzy, praca w tym tygodniu już dobiega końca. Dzisiaj pracowaliśmy do godziny jakiejś jedenastej, czyli tak naprawdę licząc popołudnie w, w poniedziałek i dzisiaj do południa, to tak naprawdę cztery dni od rana do wieczora nam to zajęło. W komentarzu pod tym pierwszym filmem ktoś pisał, że jego fachowcy robią łazienkę półtora miesiąca, jeszcze skończyć nie mogą, ale no my się uwinęliśmy. I teraz tak, jak to wygląda? Hydroizolacja tutaj jest niestety troszeczkę do poprawki, bo nam się wylała woda z bidetki, starliśmy ją. Na szczęście pierwsza już była, pierwsza warstwa była wyschnięta. Wojtek obiecał nam jutro to przygotować, tak więc mamy zrobioną hydro, brodzik. Nie wchodzę, bo wszystko jest jeszcze świeże. Tutaj mamy powklejane wszystko ładnie, manszety, wszystko mamy porobione tak jak powinno być. Hydro, od poniedziałku bierzemy się za płytki. Tak, ostatni rzut oka i śmigam na górę jeszcze wam pokazać. Gaszę halogen. Górna łazienka wygląda w ten sposób. Podłoga jeszcze musi być zaizolowana drugi raz, podobnie jak na dole, bo no już nie zdążyliśmy. Wojtek obiecał nam, że to zrobi, tak więc jestem spokojny. Wanna, tak jak widzicie, zabudowana płytą Ultrament. Myślę, że... A może wejdę tu już, bo na środku wyschnięte. Zabudowa z płyty Ultrament, bardzo fajna opcja, tak naprawdę wszystko się kręci na jakieś tam wkręty, na klej. Jest pan inwestor.
Jestem, tak.
Podoba się?
No całkiem to idzie do przodu, jeszcze tydzień czasu macie, jak nie, to będziecie siedzieć trzy tygodnie.
<laughs> No miejmy nadzieję, że zrobimy. Tutaj jest jeszcze mokre, dlatego nie izolujemy. Zrobimy to w poniedziałek, jeszcze powklejamy tam manszety i będzie wszystko ok. No i w sumie to tyle. Hydro skończone, jadę po płytki, w poniedziałek przywożę płytki i będziemy...
Czekam na kafelki, myślę, że wszystkie są już wyprodukowane i są gotowe.
Tak, no bo już <laughs> czekamy, znaczy no już są opłacone i odbieram je w sobotę, nie?
No, no to...
No.
Jak nowa wanna?
No, tamta mi się bardziej podobała, ale no trudno. Czasem tak bywa, że trzeba się dostosować.
Do kobiety. <laughs>
Do kobiety i do wanny, no. Tamtej moglibyśmy leżeć razem, we dwójkę w wannie, a tu nie ma takiej wygody, bo tutaj ciężko będzie głową poleżeć. No trudno.
No tamta była tak faktycznie trochę zwężona po bokach, nie?
No i mniej wody wchodzi, ekonomiczna była bardziej, no ale kobiety lubią, wiecie,
No. <laughs>
pieniądze wywalać najlepiej nie swoje.
No. Dobra, yy, no to co? Ja się żegnam z Wojtkiem. Na razie żółwik.
Dziękuję bardzo, żółwik.
Yy, będziemy tutaj od poniedziałku i będziemy nagrywać też, jak kładziemy płytki. To na razie.